Hej, cześć i czołem, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem F L i zapraszam się na kolejny odcinek serii Gothica. Dzisiaj pokażę wam taki sposób bardzo nietypowy na wejście, znaczy może nietypowy, może taki normalny w sumie, znalazłem gdzieś tam w internecie, yy, sposób na wejście do magazynu, bo, yy, no bo to jest sposób, żeby zdobyć trochę hajsu i oczywiście udało nam się za pierwszym razem skoczyć na dach, bo nie jest to tak, że może uda nam się to za pierwszym razem, czasami trzeba wiele prób, zanim tu wejdziemy. Zobaczmy, co w tych kufrach jest. W takim razie jakieś żelbaczki, młotki, pochodnie, to mnie nie interesuje. O, ale jakaś skórzana zbroja, to to mógłbym ewentualnie sobie zabrać, więc sobie to od razu może założę. Skórzaną zbroję to już jest lepsza niż ta, y, którą miałem zanim wszedłem do miasta, czyli tą dla wieśniaków, którą sobie mógł, no to mam jakieś jeszcze rzeczy różne do sprzedania, którą dałem Gregowi, żeby mógł sobie do tego miasta wejść. Nie było głupie, żeby zainwestować kilka, zapiszmy sobie, y, kilka złotych monet, by jednak Gregowi pomóc, bo potem gdzieś tam Greg prawdopodobnie będzie się przewijał przez fabułę Gothica, więc na pewno tutaj będziemy dosyć y, mile przez niego pewnie wspominani. Cóż, y, trochę porozmawiałem tutaj z ludźmi y, w mieście, ale na pewno nie omieszkam jeszcze z wami tutaj w odcinkach trochę porozmawiać z tymi ludźmi, no bo nie ogarnąłem całego miasta tak naprawdę.
Hej, ty, zaczekaj. Chyba gdzieś cię już widziałem.
Ale ja z Pablem chyba tobą trochę rozmawiałem.
Czego chcesz?
Mówię przecież, że już cię gdzieś widziałem. A tak.
No może go się włączyć, bo tam pamiętacie, że zapisałem w momencie tylko przed yy, zabawą z Sabriną, jeżeli wcisnąłem ten dokument.
Spójrz, znaleźliśmy ten portret przy bandytach, na których natknęliśmy się kilka dni temu. Facet wygląda zupełnie jak ty. Ci kolesie chyba cię szukali.
Yy, no sam bym na to chyba nie wpadł, nie?
No, no, sam bym na to nie wpadł.
Bardzo śmieszne. Gadaj lepiej, czego chcieli od ciebie ci ludzie.
Jeszcze raz oczywiście przejdziemy przez ten dialog, no bo czemu nie w sumie tak naprawdę to będzie takie
Zapytaj ich o to sam. Chyba ich zamknąłeś, prawda?
Nie, nie żyją.
przypomnienie z poprzedniego odcinka.
W takim razie nigdy się nie dowiemy.
Wiemy natomiast, że jakiś gościu na nas poluje w każdym bądź razie.
Jeśli masz jakieś kłopoty, porozmawiaj z Lordem André. Może on będzie w stanie ci pomóc. Znajdziesz go w koszarach.
I dobra, Pablo już skończył gadać. Teraz pójdziemy sobie jeszcze raz, wciśniemy tej Sandrze, czy jak ona tam się nazywała, dokumenty. Pójdziemy do Londre, Lorda André po to, żeby zakapować na nią, tylko no spokojnie, najpierw tutaj prze, przebędziemy sobie jeszcze przez miasto.
Człowiek pokonał bestię.
Oczywiście spokojnie, ja mi się nigdzie nie spieszę, w każdym bądź razie wiem, że jeszcze może tej akcji nie ma zbyt wiele, ale opcje, opcje, wydajność, duża wydajność, średnia jakość, wysoka jakość, Duża wydajność. Wolę mieć jednak yy, nie tyle co jakość, a wydajność. Chociaż ja wiem, yy, że już tam mój widz, Sara, przypomnę się, Sara nazywała, yy, mój widz mówił coś a propos tego, że może to nie wygląda najlepiej. No cóż, postaram się jeszcze coś w następnym odcinku zrobić z tym interesem, żeby
Jak idzie interes?
Kiedy pojawili się paladyni, pomyślałam, że to dobra okazja na zarobek.
trochę jeszcze pozmieniać. Yy, chociaż już mam modele osób na wyższym poziomie, zdaje się z tego co ustawiłem.
Zlecili jednak produkcję swojej broni Haradowi, więc ani Hakon, ani ja nie zarobiliśmy nawet sztuki złota.
Yy, jeszcze tylko te z, z poziomy widoczności muszę sobie trochę podziałać.
Co więcej, wieśniacy odcięli... Pocieszam
Oczywiście przyspieszyłem tę rozmowę, bo tą rozmowę również żeście już mieli w poprzednim odcinku.
Pokaż mi swoje towary.
Tylko tyle teraz, że wiecie, tutaj mam pełno broni, ale to mnie nie interesuje. List od Sary. Posprzedajemy jej wszystkie, no, przepraszam, graty, to jakiś tam ornament też dostałem. Mam go wręczyć, nie pamiętam czy Lordowi Deandre, czy, e, czy, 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 czy Hege, Hagenowi, ale dostałem go od, yy, od kogo ja go dostałem? A, od Watrasa, Watras. Trzeba go trochę przycisnąć, powiem wam szczerze. Trochę z nim pogadacie, tam trochę tu, trochę tam. I on nam w, w pewien sposób też tym ornamentem trochę pomaga chyba wyjść tam nawet do Hagena. Ale zaraz zobaczymy, jak to się wszystko będzie miało do siebie, bo ja sam jestem ciekaw, jak my tam do tego środka wejdziemy. Wiem, że coś tam pewnie do Lorda André mamy się skierować, bo nas tam e, odsyłają do niego. Więc zobaczmy, co tutaj się dzieje. Widzę, że to jakieś pole bitwy, znaczy pole treningowe. A tutaj właśnie André stoi.
Niech Innos będzie z tobą, przybyszu. Co cię do mnie sprowadza?
A co by tu wybrać? Chcę, no właśnie.
Mam ważną wiadomość dla lorda Hagena.
Lord Hagen.
No cóż, stoisz przed jednym z jego ludzi. O co chodzi?
Yy, wolę jednak nie po, no, poruszać tematu orków
Chodzi o święty artefakt, Oko Innosa.
Oko Innosa.
i smoka, bo oni tutaj są przewrażliwieni na ten temat, więc wolę tego raczej nie poruszać.
Nigdy o czymś takim nie słyszałem. Ale to jeszcze nic nie znaczy.
Dlatego też wziąłem Oko Innosa.
Jeśli naprawdę istnieje artefakt o takiej nazwie, będą o nim wiedzieć tylko najważniejsi przedstawiciele naszego zakonu.
Oko Innosa, Boże.
Dlatego muszę porozmawiać z samym lordem Hagenem.
Lord Hagen przyjmuje tylko paladynów albo tych, którzy są na ich służbie. Marnowanie czasu z prostymi ludźmi jest poniżej jego godności.
Oj, żeby się tam nie przeliczył. Yy, Chcę odebrać nagrodę.
Chcę odebrać nagrodę za przestępcę.
No właśnie, tutaj znamy Sarę albo możemy Karantara.
Sara sprzedaje broń Onarowi.
Eee, Karantara jeszcze ewentualnie podgadać, ale z tego, co mi mówił
Sara? Ta, która handluje bronią na targowisku? Masz na to jakiś dowód?
Ma w kieszeni list, który dotyczy dostawy broni dla Onara.
ten z widzów, który właśnie się udziela żywo, już w poprzednim odcinku go chwaliłem za to, ale powiedział mi, że Karantar jest bardzo wpływowy, znaczy on też o tym wspominał gdzieś tam
Nie ujdzie jej to na słowo. Każę ją aresztować.
Chcę wstąpić na służbę u paladynów.
sam i jeżeli byśmy wybrali tę opcję, to prawdopodobnie byśmy mieli zablokowaną możliwość handlowania w mieście.
Dobrze, przyda mi się tu każdy zdolny człowiek. Nieważne, jakie ma powody, żeby do nas dołączyć. Jeśli wstąpisz na służbę u paladynów, pomogę ci uzyskać audiencję u lorda Hagena. Niestety, rozkazy pozwalają mi przyjmować na służbę w straży tylko obywateli miasta. Mój komendant boi się, że w szeregi straży mogliby się zakraść szpiedzy albo dywersanci.
No weź się nie leź mi tutaj w pręta, ja też chcę być strażnikiem.
Chcę w ten sposób zmniejszyć ryzyko zdrady. Dlatego musisz najpierw zostać obywatelem miasta. Rozkaz to rozkaz, nieważne czy ma sens.
Ma sens w sumie, ma. Eee, nie ma jakiegoś szybszego, czekaj, czy mogę spróbować straży, jestem gotów. Chcę dać nagrodę, to nie.
Co do tych zaginionych...
No właśnie.
Odpuść sobie wreszcie tę sprawę. Mam inne rzeczy na głowie.
No dobra, spoko.
Nie ma jakiegoś szybszego sposobu, żeby do was dołączyć?
Mmm, widzę, że ci na tym zależy.
Otóż bardzo.
Dobrze, słuchaj, mam kłopot. Jeśli go dla mnie rozwiążesz, dopilnuję, żebyś został przyjęty do straży. Ale najważniejsze, żebyś nikomu nie szepnął ani słowa na ten temat.
No to będzie jakieś dochodzenie pewnie, skoro o to chodzi.
Jaki masz problem?
Ostatnio w mieście było sporo kradzieży.
No właśnie, już mówię o tym, że to jest jakieś dochodzenie.
Na razie nie udało nam się nikogo złapać. Złodzieje są po prostu za dobrzy. Szumowiny. Znają się na swojej robocie. Jestem pewien, że mamy do czynienia ze zorganizowaną bandą. Nie zdziwiłbym się, gdybyśmy mieli w Khorinis gildię złodziei.
Cóż było perfidnie Skyrim wykorzystał z dokonania Gothica, ale to tak na sto procent.
Znajdź przywódców tej bandy i złap ich. Wtedy dopilnuję, żeby przyjęto cię do straży, nieważne czy jesteś obywatelem, czy nie. Ale nikomu nie wolno ci mówić o naszej umowie.
Bo tu co chwila jakieś w ogóle znajduję sobie nawiązania właśnie do Skyrima z Gothiciem i nie wiem dlaczego. Gdzie powinienem szukać tej gildii?
Gdzie powinienem szukać tych złodziei?
Gdybym to wiedział, sam bym ich złapał. Mogę ci powiedzieć tylko jedno. Ostatnio przewróciliśmy do góry nogami całą dzielnicę portową i nie znaleźliśmy nic. Absolutnie nic. Tamtejsi mieszkańcy nie są zbyt rozmowni, szczególnie jeśli paradujesz w zbroi paladyna. Ale ty jesteś człowiekiem z zewnątrz. Tobie szybciej zaufają. Na początek możesz popytać wokół portu, ale bądź ostrożny. Jeśli ktoś się zorientuje, że pracujesz dla paladynów, niczego się nie dowiesz.
E, co mam zrobić?
Co mam zrobić, kiedy znajdę jednego ze złodziei?
Jeśli spotkasz jakiegoś służącego pasera albo inną płotkę, lepiej, żebyś nie wdawał się w bijatykę. Przyjdź do mnie i o tym zamelduj. Ja dopilnuję, żeby taki ktoś wylądował za kratami.
Będę kapusiem.
Podczas zamieszania może zainterweniować Straż Miejska i nie będziesz miał okazji, żeby im wyjaśnić, o co chodzi. Poza tym jest nagroda za każdą czarną owcę, którą wpakujesz za kratki. Ale jeśli uda ci się znaleźć kryjówkę szefów, cóż, wtedy zapewne nie uda ci się uniknąć walki.
Eee, koniec. Dobra, w takim razie chyba ruszymy na poszukiwania yy, właśnie gildii złodziei. Cóż, może możemy zacząć zawsze pytać kupców o to, bo myślę, że już jednego okradli, Berengara, i jeszcze na dodatek okradli może kogoś?
We wszystkich miastach i regionach królestwa zostaje wprowadzony stan wojenny. Sędziowie cywilni zostają pozbawieni swych praw, a ich
Nazywam się Baltram.
Kurde, trochę tutaj zakrzykuje mi ten
obowiązki przejmują królewscy paladyni.
Uzupełnić zapasy jedzenia?
yy,
Niestety muszę cię rozczarować.
Każdy, kto popełni przestępstwo
ten Herod cały.
W tej chwili nie mam
lub sprzeciwi się królewskiej
Wszystko.
zbyt wielu zapasów, ale wkrótce dostanę nową dostawę.
straży, podlega surowej karze. Egzekucją tego prawa zajmie się wielmożny lord André.
Yy,
Każdy mieszkaniec Khorinis, który popełnił
Masz dla mnie jakąś pracę?
Nie, mam już chłopca na posyłki.
jakiekolwiek wykroczenie, ma obowiązek zgłosić się natychmiast do lorda André.
Porozmawiaj z innymi kupcami.
no i dobra, tyle
Ktoś musi pracować.
Hej, ty!
względem jego.
Niech Innos będzie z tobą, nieznajomy. Jeśli szukasz porządnych towarów dla podróżnika, trafiłeś we właściwe miejsce.
To przecież nic nowego.
Ale ostrzegam cię, jeśli weźmiesz coś bez zapłaty, zawołam straż miejską.
On po prostu za dużo gada.
O co mu chodzi?
Trzeba odczekać.
Chwileczkę. Czy ja wyglądam na złodzieja?
No właśnie.
Ha, nie byłbyś pierwszym, który ucieka dziś z moimi rzeczami.
O, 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 widzicie? Coś już poruszamy od razu. Drugi gościu, którego pytam, już od razu mam szczęście
Ktoś cię okradł?
Nie mogę tego udowodnić.
e, znaleźć osobę, która została okradziona.
Ktoś musi pracować.
Gość był wyjątkowo przebiegły, przedstawił się jako Rengaru, o, o ile to naprawdę jego imię.
Wszystko jest możliwe.
Rengaru gdzieś go już widziałem tutaj.
Przez kilka ostatnich dni kręcił się wokół targowiska.
Słyszałam, co mówił.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Na chwilę spuściłem z niego wzrok, a moja sakiewka zniknęła.
Gdybym sama tego nie widziała.
Eee, mógłbym odzyskać to złoto.
Przez to będzie jeszcze więcej.
Mógłbym odzyskać twoje złoto.
He? A czemu niby miałbyś to zrobić?
Nikomu tego nie powtarzaj.
Eee,
Powinien był wiedzieć lepiej.
nie, szukam jakichś informacji o gildii złodziei.
Szukam informacji o gildii złodziei.
To przecież okropne.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Możliwe, że mógłbym ci pomóc. Słuchaj, jeśli odzyskasz moje złoto od tego Rengaru, powiem
On po prostu za dużo gada.
Nic się nie zmieni.
ci, co wiem.
O tym było wiadomo od dawna.
Yy... Dlaczego nie zawołałeś właściwie tych
Zawsze to powtarzałam.
Dlaczego nie zawołałeś strażników?
strażników całych?
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
Reagują tylko wtedy, jeśli się złapie złodzieja na gorącym uczynku.
A no to ciężko tak raczej.
A kiedy zauważyłem, że sakiewka zniknęła, tego drania już nie było.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz? W zupełności się z tobą zgadzam.
Skubany. Ładnie się zwiał. Dobra.
Doprawdy, to interesujące.
Zobaczę, co da się zrobić.
Ostrożnie, jeśli pobijesz tego drania, zajmie się tym straż miejska.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
To bardzo typowe.
Ostatnimi czasy zaczęło się tu robić naprawdę ciężko. Od chwili, gdy paladyni przybyli do miasta, strażnicy miejscy rozdają surowe kary za udział w
Mój mąż uważa inaczej.
W sumie to i dobrze, bo przynajmniej tych bijatyk jest pewnie mniej w mieście przez to.
bijatykach. Więc lepiej coś wymyśl.
Postaram się.
Teraz każdy już o tym wie.
Eee, muszę iść.
Mnie nie musisz o to pytać.
Dobra, zobaczmy, gdzie ten Rengaru cały jest.
Można to było zrobić.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis.
O, już go mam. Widzicie? Szybko go można znaleźć, ale zapiszę sobie grę na początek, bo mogę zaryzykować bijatykę z nim.
Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje.
I trzynaście.
Hej, ty!
Nie chcę już o tym słuchać.
Od chwili obecnej lord André przejmuje wyłączne dowództwo nad naszą strażą.
Jora mówi, że masz jego pieniądze.
Niczego nie.
Cholera!
Wszyscy mieszkańcy, którzy
Spadam stąd!
O, patrzcie, już ucieka.
posiadają jakiekolwiek przeszkolenie w zakresie...
Zaraz, spróbujmy go...
Odłóż broń!
O, wszyscy od razu z bronią.
Odłóż tę broń.
Spoko.
Sprytnie.
Okej, spoko, to nie było najlepsze. Pograjmy jeszcze raz może z tym Rengaru, chociaż on tutaj niebezpiecznie miecz jeszcze ma w ręku. Cyk, teraz. Mam cię!
Mam cię.
Agacia!
Czego ode mnie chcesz?
Niezbyt trudna misja jak na razie.
Okradłeś Jorę w biały dzień. Widział nawet, jak to robiłeś. Przyszedłem ci więc powiedzieć, że jesteś zawszonym złodziejem i...
Eee, żebyś zwrócił lepiej pieniądze.
Żebyś lepiej zwrócił Jorze skradzione pieniądze natychmiast.
Oto kasa! A teraz pozwól mi odejść, obiecuję, że już nigdy nic nie ukradnę.
Eee, koniec, skoro obiecuję, że nie będzie nigdy więcej kradł, to już go zostawię, nie będę go już tak dobijał ostro. Nie będę aż takim mocnym kapusiem.
Co do tego złodzieja...
Tak? I jak postępy? Złapałeś go? I co najważniejsze, czy masz moje złoto?
Eee, wciąż nad tym pracuję.
Wciąż nad tym pracuję.
Więc dopilnuj, że...
Co do tego złodzieja?
Co do tego...
Uciekł mi.
Uciekł mi.
A co z moim złotem?
Oto pięćdziesiąt sztuk złota.
Oto pięćdziesiąt sztuk złota, które ci ukradł.
Chwała niech będzie Innosowi! W mieście wciąż panuje sprawiedliwość.
Przynajmniej tyle mogłem dla ciebie zrobić. Oczywiście nie obarczając tamtego też do końca winą. Znaczy on to zrobił, ale no nie chciałem już go, na niego kapować.
Co wiesz na temat gildii złodziei?
Dobra.
Ale uważaj, jakby co, to nie słyszałeś nic z tego, co zaraz ci powiem. Kapiszci? Jest paru podejrzanych osobników, którzy często zaglądają do knajpy w porcie.
Kapiszci. A to ciekawe.
Założę się, że jej gospodarz wie to i owo. Jeśli zamierzasz wyśledzić złodziei, to powinieneś z nim porozmawiać.
Spoko, spoko, dzięki.
Mógłbyś się zachowywać, jakbyś miał coś na sumieniu. Może się na to nabierze.
O, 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 dobro, tipy, dobre.
Ale bądź bardzo ostrożny. Z tymi ludźmi nie ma żartów.
Kapiszci, dobry tekst. Eee, dobra, nie będę już taki chciwy, wystarczy, że dostałem informację.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis.
Rangar. Hej, co
Hej, co
Na rozkaz
słychać?
słychać?
wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje.
Póki paladyni nie mają dla mnie żadnych zadań, mogę się spokojnie odprężyć i wypić kilka piwek.
Wszelkie środki bezpieczeństwa dotyczące górnego miasta zostaną jeszcze bardziej zaostrzone.
<laughs> Czegoż więcej można pragnąć?
Pracujesz dla paladynów?
Strażnicy strzegący bram nie będą przepuszczać nikogo, kto nie posiada zezwolenia na wejście do miasta.
Tak. Donoszę im o sytuacji w mieście. W tej chwili jest wyjątkowo spokojnie.
To dobrze. Chyba. Eee, jak się mają sprawy z orkami?
Jak się mają sprawy z orkami?
Nie ma się czym martwić. Paladyni i my, strażnicy miejscy, panujemy nad wszystkim. Idź lepiej do domu i pozwól nam w spokoju wypełniać nasze obowiązki. Strzeżemy miasta i jego obywateli.
Trochę się spił gość <laughs> ostro. Koniec, dobra, nie będziemy gadali z Chlejusem. Tego może też zostawimy, bo też widać, że schlany jest jak w trzy dupy. Eee, Alguin, Karantar. Co do tej Sary.
Dobra robota. Sara jest tam, gdzie jej miejsce. Przejąłem jej majątek, więc przyjdź do mnie, jeśli potrzebujesz broni.
No i spoko. Pokaż mi, co na nas sprzedaż.
Pokaż mi, co masz na sprzedaż.
Może coś ciekawego będziesz miał akurat.
Wybierz sobie.
A, długi miecz, piracki kordelies, trochę śmieci ma tu widzę. Znaczy ja też mam śmieci. To jest źle powiedziane, ale są to drogie rzeczy. Mam tu jakiś miecz, tego typu rzeczy. No trzeba będzie zastanowić w ogóle nad tym, w kogo ja będę szedł jako e, osoba, którą tutaj
Muszę iść.
Jak sobie chcesz.
prowadzę. Cóż, prawdopodobnie zastanawiam się najbardziej nad mm, wojownikiem, chociaż mógłbym też zrobić maga, ale no jakoś tak ten mag, no średnio, średnio mi się widzi.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis. Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje.
Nie mogę się zajmować wszystkim wszystkimi.
Dobra, Bartok. Co słychać?
Co słychać?
Nie jesteś stąd, co? Nieważne, ja też nie.
Sam tak mówiłem.
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Gdzie się wcześniej kręciłeś?
W lasach polowałem na wilki i ścierwojady razem z innymi myśliwymi.
O, to chyba był ten pomocnik yy, tego gościa, któremu łuk ukradli.
Ale rzuciłem to. Czasy zrobiły się niebezpieczne. Kręci się tam sporo podejrzanych typów.
Sam tak mówiłem.
Gdybym sama tego nie widziała.
Yy, czemu nie pójdziemy razem na polowanie?
Czemu nie pójdziemy na polowanie razem?
Hmm, we dwóch jest bezpieczniej, to prawda.
Powinien był wiedzieć lepiej.
A więc znasz się trochę na polowaniu.
Nie może tak dalej być.
To znaczy, umiesz zdejmować skórę ze zwierzęcia?
Żadna wielka strata.
Nie.
W takim razie to nie ma sensu.
O, tego też mi nie zapisało.
Wróć, jak się czegoś nauczysz.
A szkoda. To zaraz trzeba będzie jeszcze wrócić się do B B B Beletora, czy jak on się tam nazywał.
Możesz nauczyć mnie czegoś o polowaniu?
Mogę ci pokazać, jak się cicho skradać i jeśli chcesz się nauczyć, jak zdejmować skóry ze zwierząt.
Znaczy Bosper, właśnie, on się Bosper nazywał.
On myśli, że to takie łatwe.
Eee... Mógłbym się uczy- nauczyć cicho skradać, być porządnym myśliwym, ale nie, łuk.
Mam swoje zdanie.
Łuk to może być ewentualnie jakiś dodatek, który będę mógł sobie czasami strzelić.
Ciągle to samo.
Nie sądzę, żeby coś się
I takim najważniejszym właśnie punktem, który będzie yy, dla mnie istotny, to będzie dojście do perfekcji jako yy, wojownik. Wojownik raczej. Wojownik. Mag to nie wiem, jak to będzie z tą magią, ale się zobaczy. Bosper.
Witaj, jestem. Co cię sprowadza do Khorinis?
Oczywiście przyspieszę trochę tą rozmowę yy, i przy okazji przyspieszę i będziemy mieli potem tą misję na yy, zostanie czeladnikiem, jakieś tam pierdoły, srutu tutu, pęczek drutu.
Słyszałem.
Czyli ewentualnie to polowanie też będę mógł zrobić.
Założę się, że mu...
Chcę zostać twoim czeladnikiem. I nauczę się przy okazji obrabiać skórę, a co za tym idzie, będę miał yy, fra, za fraja zdolność do zdzierania skóry. No i za to jest po prostu większy urobek. A im większy urobek, tym lepiej. Zapiszę sobie grę. Czternasty zapis już. Ludzie. Gdzie ja to wszystko zapisuję? Masakra dosłownie. E, idziemy teraz w dzielnicę e, portową, gdzie mamy zacząć dochodzenie nasze. E, gdzie są zaginieni ludzie? Mógłbym się zapytać o to Hakona oraz Torbena, stolarza. Cóż, to, to też będę musiał rozwiązać, bo tutaj ten problem na pewno się
Chwila!
Czego chcesz?
będzie
Chciałem się tutaj rozejrzeć.
jeszcze panoszył.
A dokąd dokładnie się udajesz?
Ale zobaczcie, ile ja misji tak naprawdę mam już na początku gry do zrobienia. Jeszcze więcej niż miałem w jedynce.
Czy ostatnio wydarzyło się tutaj coś ciekawego?
Nie tak dawno temu Straż Miejska wywróciła całą dzielnicę portową do góry nogami. Szukali skradzionych kosztowności.
Aha, dziwnie zniknął mi dialog jeden.
Ostatnio zdarzyło się tu sporo kradzieży, szczególnie w lepszych dzielnicach.
Podejrzany jest.
Najwyraźniej próbują zwalić winę na biedotę sportu.
I pewnie mają rację po części.
Czy są tu jakieś inne?
Czy są tutaj jakieś interesujące rzeczy?
Jest burdel i knajpa.
Burdel.
Właściciel nazywa się Cardiff. Jeśli potrzebne ci są jakieś informacje, powinieneś udać się do niego. Tak przy okazji, potrzebujesz gotówki?
O, a co, rozdajesz pieniądze?
A co, rozdajesz pieniądze?
Nie, ale po drugiej stronie ulicy mieszka Lemar, pożycza pieniądze na procent.
No, standardowo.
Jestem pewien, że pożyczy ci parę sztuk złota.
Buk- nie, czekaj, jak się, jak się nazywają tacy ludzie? Nie buchmacherowie... E, lichwiarze, to jest lichwiarz, o.
Pracujesz dla Lemara?
Mm, zgadłeś, geniuszu.
I am fucking genius. Koniec. Nara ci, Lemar. Dzięki za informację, którą od ciebie wyciągnąłem. E, znowu trzeba będzie się chyba zająć e, naszym kolegą, e, którym się nazywa dokładnie Mo. Cóż, nie będzie łatwo tam wejść do środka, bez bójki się nie obejdzie, bo nie chcę mu płacić. Więc od razu nawalimy go sobie z ognistych kul.
Było dokładnie tak, jak mówisz. Słyszę o tym po raz pierwszy.
Pyk.
Czekaj tylko.
A masz. Dobra, zwijam się stąd. Zwijam się stąd jak najdalej się da tylko. Nie chcę mieć do czynienia z tym gościem. Ale widzę, że twardy jest. Po dwóch kulach ognistych praktycznie stoi sobie dalej.
Stój, śmieciu!
Nic mu nie jest. Jeszcze wyzywa mnie od śmiecia.
Przestań z tą magią!
No dobra, dobra.
Nie jesteś wcale taki głupi, na jakiego wyglądasz.
Spokojnie. Ej, weź mnie ty nie obrażaj, tak? Matka wie, że ćpiesz? I obraża tutaj cham jeden. Kultury za grosz. Debil, idiota, cwel i w ogóle. Proszę mnie tu nie, nie wyzywać. Ja mogę, ty nie możesz. Śmieciu jeden. O, idzie Mo. Ale się wozi. Kurde, wozi się jakby sobie nasrał w bryczesy czy coś. Spróbujemy go ciachnąć troszeczkę. Uuu, ale mnie rozpizgał.
Nigdy więcej nie próbuj się ze mną mierzyć.
To nie było zła, nie była zbyt prosta walka. <laughs> Powiem wam szczerze, że no, na tą chwilę, nawet z zbroją, którą w tej chwili posiadam, nie mam chyba zbytnio szans, by naszego tutaj Mo pokonać.
Hej, nie znam cię. Kto opowiada takie rzeczy?
Eee, więc tutaj zbiera się całe towarzystwo. Tak, to to jest.
A, więc to tutaj zbiera się całe towarzystwo. Łatwo pomylić to miejsce z pałacem gubernatora.
Hej, daruj sobie te kiepskie dowcipy, jeśli nie chcesz zbierać zębów z ulicy.
Weź nie strasz.
Nie wiem, czym on się tak
Uspokój się. Chcę wejść do knajpy.
Ale ja nie chcę wejść do knajpy.
Ja nie chcę do niej wchodzić nawet.
Tak, prędzej czy później każdy chce wejść do knajpy. Więc równie dobrze możesz mi zapłacić już teraz i potem będziesz miał spokój.
No i już ci płacę. Się posrało.
Naprawdę brakowało mi zmartwień.
Uspokój się. Chcę tylko wypić piwo.
Dobrze, ale żeby wejść do środka, musisz mi zapłacić pięćdziesiąt sztuk złota.
No kuźwa, co jeszcze? pięćdziesiąt sztuk złota, wiesz co ja to mogę kupić? Sam w sumie nie wiem, ale na pewno nie dostaniesz.
Zapomnij o tym. Nie dostaniesz złamanego grosza.
Więc zabiorę wszystko, co masz, ale najpierw spuszczę ci porządne lanie.
Dobra, chyba się stąd zwiniemy. Nie! No nie!
Tak jakby
Ale fartem, fartem! Dobra, zwijamy się stąd. Może uda nam się podkablować u Lorda André, że ten Moł nie chce nas wpuścić do miasta.
Stój, śmieciu!
Yy, może coś za to dostanę przy okazji. Znaczy chcę się tylko przekonać. Pewnie wiem, że tak nie będzie łatwo, jak się nam, jak mi się wydaje, ale spróbować nigdy nie zaszkodzi. Panie strażniku, tu nowego, nic tu ciekawego. Koniec, widzę, że tutaj nie ma za bardzo opcji donoszenia na kogoś. O, przepraszam was bardzo. Mimo że sobie wypiłem przed chwilą ciepły rosołek, to trochę mnie tutaj zaczyna łapać. No cóż, w końcu zima prawdziwa za oknem, więc się nie ma co dziwić.
Pracuję niemal przez cały dzień.
Stój, śmieciu! Lord André, czy on coś poradzi na to, co nam się tu dzieje?
Powtarzaj.
André Wulfgar. Eee,
Co do gildii złodziei.
no właśnie.
Tak?
Eee, pracuję nad tym.
Pracuję nad tym.
Dobrze. Informuj mnie o postępach.
Eee, chcę odebrać nagrodę za przestępcę.
Chcę odebrać nagrodę za przestępcę.
Hmm, wrócę tu jeszcze, powrót. Niestety widzę, że na razie nic tutaj nie ma w, w kwestii donoszenia na Moł, czy kogoś innego w ogóle. No dobra, no to żeby nie przedłużać, ja się z wami pożegnam i do zobaczenia wkrótce w kolejnym odcinku z serii Gothic i mam nadzieję, że do następnego odcinka uda mi się już dojść do tego, jak przejść to, tego Moł, ale też oczywiście nie płacąc za bardzo mu, więc na razie.